Hej, z tej strony Pepeh. Dzisiaj będzie film taki zbiorczy, e, garść informacji. No, odcinka troszkę już nie było, no ale tutaj e, troszkę wracamy. E, oczywiście tutaj już e, tą e, V Z pięćdziesiąt pięć, już te parametry były e, wcześniej, ale jest zmiana, zmiana parametrów technicznych, także już tutaj przedstawię te zmiany, zmienione niż te e, pierwotne, bo tutaj nie będziemy robić dziesięciominutowego filmu o, o parametrach e, tej czechosłowackiego ciężkiego, skoro można od razu przedstawić te, które już były zmienione. Także oczywiście ciężki, dziesiątka, mm, wytrzymałość dwa tysiące sto, troszkę mi się wydaje mało, no ale no okej. Okay. Moc silnika na tonę osiemset pięćdziesiąt koni, e, koni mechanicznych, waga czterdzieści, yy, przepraszam, pięćdziesiąt pięć ton, maksymalne obciążenie pięćdziesiąt siedem ton, moc na tonę piętnaście i pół konia mechanicznego na tonę, prędkość maksymalna pięćdziesiąt do przodu, yy, piętnaście do tyłu, yy, prędkość obrotu trzydzieści jeden przecinek trzydzieści stopni na sekundę, prędkość obrotu działa dwadzieścia sześć przecinek zero siedem stopnia na sekundę, opory dla gruntu niepodane, zasięg widzenia trzysta dziewięćdziesiąt metrów, zasięg sygnału osiemset pięćdziesiąt metrów, pancerz kadłuba z przodu sto piętnaście, z boku e, dziewięćdziesiąt, z tyłu osiemdziesiąt pięć, e, wieża trzysta, z przodu, z boku sto pięćdziesiąt, z tyłu dziewięćdziesiąt. Mm, tutaj oczywiście nie ma co to opis-, się rozwodzić, jeżeli chodzi o pancerz kadłuba, no wiadomo, to jest czołg wieżowy, więc tutaj jest trzysta, więc całkiem sporo. Tym bardziej to jest to jakoś takie fajna, fajna taka wieża, nie jest, nie są proste kąty, tylko um, plus jeszcze ta dodatkowa warstwa śmieszna. Także tutaj jest całkiem, całkiem dobrze. Hmm. Przejdźmy dalej. E, działo. Uszkodzenia czterysta czterdzieści na zwykłym, na goldzie, sześćset czterdzieści na odłamkowym, penetracja dwieście sześćdziesiąt na zwykłym, trzysta sześć na goldzie, osiem, sześćdziesiąt osiem na odłamkowo burzącym. Mnie troszkę dziwi e, penetracja na, mm, na goldowym. trzysta sześć to już mają e, premki ósmego poziomu. Także to jest trosz, tro, troszkę, troszkę, troszkę dziwne, ale to jest raczej może kwestia tego, że już po prostu e, no, premki mają za dużo, a nie, że tutaj ta dziesiątka ma za mało. No ale już przejdźmy dalej.
Szybkostrzelność cztery sześćdziesiąt dwa, średnie uszkodzenie na minutę dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden, średnie uszkodzenia na minutę amunicji odłamkowej dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt siedem. Nie wiem, czemu tutaj właśnie zaczęli podawać te uszkodzenie na minutę amunicją odłamkową. Nie wiem, może aż ludzie aż tak często grają. Co prawda tutaj do Polaka się amunicja odłamkowa sprawdza, ale to nie oznacza, że każdym czołgiem każdy, który będzie grał full odłamkowymi, także no to, to jest troszkę dziwne, no ale okej. Okay. Może stwierdzić, że to jest dość ważna informacja, żeby takie coś podawać. Pocisków w magazynie dwa, czas ładowania pomiędzy strzałami dwie sekundy, zmienione z dwóch i pół, czyli to jest, to jest całkiem przyjemne. Czas y, pełnego przeładowania dwadzieścia pięć sekund. Um, tutaj jest w miarę ok, bo tylko dwa pociski, także rozrzut y, na sto metrów zero przecinek cztery, czas celowania dwa przecinek siedemdziesiąt osiem, opuszczenie minus osiem, podnoszenie plus piętnaście i to jest to działo pierwsze sto trzydzieści milimetrów V S pięćdziesiąt cztery dwa A. Teraz przejdźmy do tego drugiego działa. Tutaj y, parametry obrażeń penetracji są takie same. Szybkostrzelność pięć przecinek zero jeden, średnie uszkodzenia na minutę cztery, yy, przepraszam, dwa czterdzieści, dwa czterysta pięćdziesiąt trzy, średnie uszkodzenia na, na minutę yy, amunicją odłamkową trzy tysiące dwieście sześć, czas przeładowania yy, dwanaście sekund. Tutaj warto właśnie, właśnie wspomnieć, że to, są, to jest to działo, które strzela tymi pojedynczymi pociskami. Tutaj nie ma tego magazynka. Rozrzut na sto metrów zero trzydzieści sześć, czas celowania dwa czterdzieści dziewięć, ogranicz-, tam opuszczenia też tyle samo, minus osiem i plus piętnaście. Ja akurat ym, nie jestem jakimś zwolennikiem magazynków, chyba że włoskie to wiadomo, to się gra jak ze zwykłym działem, także jeżeli, no ja bym tutaj raczej używał tego y, drugiego działa. Tym bardziej, że jeszcze jest celniejszy, czas celowania jest też krótszy, także a jakby nie patrzeć, tutaj y, rozrzut jest dość ważny, jeżeli chodzi o działo. Liczba pocisków czterdzieści cztery, załogantów, dowódca, kierowca, mechanik, celowniczy oraz ładowniczy. Tutaj wartość kamuflażu nie będziemy się rozwodzić, bo to jest czołg ciężki. Czołg całkiem fajny, do grania na wieży całkiem, całkiem, całkiem dobry.
Tylko właśnie tak jak mówię, tutaj jest kwestia, co kto woli, jeżeli chodzi o działo, tak? Jak ktoś lubi takie magazynki z dwoma pociskami, nie wiem, jak ktoś grał borsukiem na przykład, tam też są dwa pociski, czas przeładowania jest dość, yy, jest troszkę krótszy, ale to jest premka ósmego poziomu, także jak ktoś grał takim yy, borsukiem, ma, nie wiem, przyzwyczajenie, że dwa pociski, także jest spoko. Oczywiście tutaj, yy, jeżeli mówię o, o samo działo, że są dwa yy, pociski, a nie, że się gra nim podobnie, bo ciężkim się gra inaczej niż medem, także to wiadomo. Tutaj oczywiście mogliby się jeszcze ludzie zastanawiać, dlaczego tylko dwa pociski, że mogłyby być trzy na przykład, tak? No ale cóż, raczej to są jeszcze właśnie też takie parametry z super testu, więc może jeszcze tutaj zmienią. Nie wydaje mi się, żeby tutaj ilość, ilość pocisków właśnie zwiększali do trzech. Czy akurat tutaj jest takie bolesne? No nie wiem, no zobaczymy. Mi się wydaje, że akurat tego parametru tutaj nie zmienią. I przejdźmy sobie dalej. Tutaj właśnie była informacja, że będzie restart polskiego oficjalnego kanału na Twitch. Szczerze nie wiem kiedy, nawet nie wiedziałem, że był jakiś polski kanał oficjalny W G na Twitchu. Tam trochę tego angielskiego, na, trochę na tym angielskim siedziałem. Także czy to jest dobrze, że będzie reaktywowany ten polski kanał? Nie wiem. Raczej ludzie, jeżeli jest zwiększona aktywność na kanałach oficjalnych Twitcha, to albo jak są jakieś turnieje, albo jak są właśnie te Twitch dropy. Ale no wiadomo, jak są jakieś turnieje, to też są też Twitch dropy, także um, mi się wydaje, że jeżeli ktoś po prostu nie chce, ogląda, nie ogląda po prostu kanału na Twitchu e, normalnie oficjalnych i tak dalej, no to mm, ta reaktywacja polskiego kanału nie robi różnicy, tak? Bo jeżeli ktoś chce wchodzi tylko po te dropy, co jest dość duża część osób takich, no to mm, troszkę, troszkę bez sensu, żeby też się nie okazało, że to będzie reanimowanie trupa, że będzie znowu z powrotem ten polski kanał, a się okaże, że nie wiem, nikt nie będzie oglądał, albo będą mieli jakieś problemy i tak dalej. Także no zobaczymy, jak tutaj będzie. Hmm. Może podpatrzę i zobaczymy, jak to będzie też wyglądać, bo mm, Jeszcze na żadnym streamie tym e, polskim właśnie nie byłem. Co prawda jeszcze tam w sumie followa nie daję, więc nawet nie wiem, kiedy oni tam będą mieli, mieli streamować, ale zobaczymy, jak to będzie mniej więcej wyglądać. Jeżeli to będzie miało ręce i nogi, to zobaczymy, ale no jeżeli, tak jak mówię, no jeżeli ktoś tylko po dropy, no to komuś to nie robi różnicy, to, czy to będzie niemiecki e, oficjalny kanał, czy to będzie angielski, czy to będzie polski, także um, oczywiście tutaj jeszcze jakby był e, Pan Dycha, to oczywiście widownia pewnie, pewnie byłaby tutaj większa. Tutaj e, niby właśnie miał być Cygan, także no nie wiem, no zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, bo tutaj właśnie e, powiedzmy ten pierwszy stream miał być trzydziestego kwietnia o czternastej, także ja akurat na nim nie byłem, więc nie wiem, jak to tam wyglądało, jeżeli chodzi o ilość osób na streamie, także przejdźmy sobie dalej. Tutaj jest właśnie informacja, tutaj jakaś reklama, tutaj reklamy nie chcemy. E, Właśnie o porażce World of Tanks na Steamie. Także tutaj też była właśnie taka informacja, że jeżeli jest V O D na Steamie, to będzie dla nowych kont, nie będzie dla tych yy, starych. I tutaj właśnie jest trochę, tak jak to się mówi, pies pogrzebany, bo mm, jakby był dla starych graczy, dla starych kont, ok, część ludzi mogłaby się przerzucić. Dlaczego? Bo jest powiedzmy część osób, która gra tylko w World of Tanks, albo na przykład tylko w World of Warships, ale no w tym przypadku World of Tanks i chcieliby mieć to na Steamie, tak, żeby nie ściągać tego w W G Center. I mieliby to na Steamie i by było fajnie, by mieli po prostu o jedną grę więcej w jednym miejscu, tak? A to się okazuje, że dla nowych, dla nowych yy, graczy i no cóż, jeżeli yy, by było dla wszystkich kont takie w cudzysłowie, nie wiem, przeniesienie, albo jak, jakiś po prostu, że się yy, yy, logujesz na to konto, bo to i tak yy, bo właśnie system, że można grać na tym starym, to to by miało jeszcze ręce i nogi, no właśnie, a tak to yy, jeszcze jest bez sensu, tym bardziej, zwłaszcza, że W G nie wyciągnęło wniosków, bo ja widziałem komentarz, nie wiem, czy, tutaj, czy to był tutaj, czy gdzieś na innej stronce. No właśnie, no tutaj na stronie właśnie był e, komentarz, że w właśnie World of Warships też takie coś zrobili, na takiej samej zasadzie, tylko dla nowych kont. Też było oburzenie. Tutaj e, właśnie, w, jeżeli chodzi o World of Tanks, zrobili tak samo. No kurde, troszkę szkoda, że nie wyciągnęli wniosków.
No cóż, co najwyżej pewnie wycofają w, w, w tego wota z, ze Steama, chociaż wątpię. No cóż, taką decyzję podjęli. Ja w W G nie pracuję. Mi za jakieś pomysły, jak mogliby to zrobić, nie płacą także. A jakby mi płacili... Dobra, już nie będę mówił. Jak mi nie płacą, to nie będę mówił, co mogliby zrobić. <laughs> Przejdźmy sobie jeszcze dalej. Taka ostatnia informacja. Tutaj oczywiście na e, niektórych kanałach um, um, z, um, World of Tanks nieoficjalnych, takich właśnie, którzy ludzie tworzą, chociażby właśnie Pandycha, znany inaczej jako Multi dwa K. Pojawił się filmik a propos um, T D ków um, włoskich. Także tutaj właśnie są te czołgi włoskie, lighty, medy, ciężkie, właśnie te T D ki. Tutaj jak właśnie można sobie zobaczyć, tych ciężkich jest kilka, dość niedużo. No a tutaj tych deków jest całkiem sporo. Także jeżeli właściwie ta, bo właśnie tak patrzyłem jeszcze później na Rykoszecie, na Dominie i żadnej informacji właśnie nie było. Ale tutaj sobie troszkę poszperałem i właśnie tutaj na oficjalnej stronie Wargamingu jeszcze Upcoming Tanks, także to się mogą pojawić. Tutaj jest, jest właśnie lista wszystkich czołgów. Właśnie są te T D ki włoskie, jest ich całkiem sporo. Wiadomo, że do gry nie trafią wszystkie, bo oczywiście jakaś premka też musi być, więc a tutaj tych czołgów jest coś całkiem dużo, więc yy, też wątpię, żeby oczywiście linia T D ków, yy, bo teraz już właśnie jest taka, yy, nie wiem jak napisać, jakby to powiedzieć, niepisana zasada, że nie ma nowej linii od pierwszego tieru, tylko powiedzmy od szóstego powiedzmy, więc tutaj wiadomo, że wszystkie czołgi, e, przepraszam, niszczyciele czołgów nie będą wykorzystane. E, także powiedzmy od szóstego, to jest szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, to jest pięć pojazdów. Już nie będę mówił czołgów, bo się ktoś jeszcze przyczepi, że niszczyciel czołgów to nie jest czołg. Także jest pięć pojazdów plus powiedzmy premka ósmego poziomu, bo bez premki to się tak nie da. I premka oczywiście też wyjdzie jako pierwsza. Tutaj, tutaj już nawet nie jest żadne wróżenie z fusów, tylko W G tak zrobi. Pewnie może jakiś maraton będzie. Chociaż nową premkę raczej nie dają na maraton. Chociaż jest bliżej do połowy roku, więc jeżeli faktycznie w yy, tym roku jeszcze by była linia niszczycieli czołgów, Włoskich, w co wątpię, to mm, niszczyciel może być w skrzynkach premium, a linia będzie po prostu po nowym roku. <laughs> Już się ludzie tego nauczyli, mam nadzieję, jak działa W G. Mm. Więc tutaj tych czołgów właśnie jest całkiem sporo. Część może po prostu nie wejść, bo to jest, tak jak mówię, pięć pojazdów, jeżeli chodzi o drzewkowe. Jedna premka to jest sześć ósmego poziomu i jeszcze może by zrobili premkę szóstego poziomu, to jest siedem pojazdów. Tutaj jest całkiem sporo, więc nawet sobie zostało. Um. I teraz mógłbym powiedzieć, czy to, czy to wejdzie. Tu już nawet nie jest pytanie, czy, tylko kiedy, skoro jest tutaj w linku Upcoming Tanks, czyli nadchodzące czołgi, a nie, że sobie wymyślają. Także mm, ciekawe, jak ta linia będzie wyglądać. Jeszcze tutaj e, ciekawe, czy są jakieś e, zdjęcia tych e, pojazdów. O, no, są jakieś zdjęcia. Także tutaj jeszcze takie niskie tiery. Właściwie wątpię, żeby W G się chciało bawić w te niskie tiery. Także raczej mi się wydaje, że właśnie będzie od szóstego poziomu. Nie wiem, czy takie coś, czy to akurat mogłoby być na szóstym. Takie to raczej, nie wiem, siódmy, ósmy, może premka. W sumie wszystko zależy od, tak naprawdę działa, bo w niszczycielu czołgów działo ma największe znaczenie, no jeżeli będzie niska penetracja. A tutaj wspomnę, że przypomnę troszkę, że penetracja niszczycieli czołgów to jest na poziomie dwieście czterdzieści pięć, powiedzmy taki Skorpion G. Oczywiście tu już nie, nie będę mówił nawet o S T R Fale, który ma dwieście osiemdziesiąt. Tutaj oczywiście jest jednym wyjątkiem oczywiście ten nowy Brytyjczyk magazynkowy. On tam ma na penetrację na poziomie meda, także też się tutaj też zastanawiam, bo w sumie to może być też z magazynkiem, a jeżeli będzie tak jak z magazynkiem, to no właśnie, no to kurde, magazynek to będzie też pewnie niższa penetracja niż na właśnie Gzorze, bo on Gzor ma niską, czy niską, no jak na T D K właśnie, tak? Jeżeli chodzi o to.
No jeżeli tutaj będzie magazynek, a patrząc po włoskich to jest, yy, kurde, w ogóle to maga-, no właśnie, tutaj wszystko zależy od penetracji, bo jeżeli będzie penetracja na poziomie Xora, czyli tam, to jest tam, tam dwieście dwadzieścia powiedzmy, to okej, ale jeżeli będzie magazynek jeszcze z tym właśnie włoskim doładowaniem i będzie penetracja na poziomie, już nie będę mówił, że nawet mm, takiego takiego e, S T R V, tylko na poziomie nawet takiego Skorpiona tam dwieście czterdzieści pięć, bliżej powiedzmy dwieście pięćdziesiąt i z włoskim magazynkiem tam doładowywującym, to to będzie taki e, e, W T K E sto na ósmym tierze. Także no tu też wszystko zależy od działa, czy to będzie magazynek, czy nie, i penetracja. No, tak jak mówię, tutaj raczej drzew, drzewkowy e, raczej będzie od szóstego poziomu. Chyba że stwierdzą, że jest dużo tych, tych yy, pojazdów, że stwierdzą, że sobie zrobią powiedzmy od trzeciego poziomu. Aczkolwiek oni są dość leniwi, więc mi się wydaje, że będzie od szóstego poziomu. Także kiedy to wejdzie, nie wiadomo. Yy, Także tutaj jeszcze żadnej e, informacji oficjalnej nie znalazłem. Przynajmniej na razie. Zobaczymy, czy się tutaj W G w, wypowie później. Może jakieś więcej informacji się pojawią. Zobaczymy. Dobra, z mojej strony to tyle. Takiej garści informacji, czyli tutaj ta włoska, nie włoska, pardon, czechosłowacka ciężka dziesiątka, reaktywacja polskiego kanału na Twitchu, porażka W O T A na Steamie. Oczywiście to już ludzie wcześniej wiedzieli, że to będzie porażka i właśnie te, te deki włoskie. Tutaj jeszcze sobie zobaczyliśmy przykładowe trzy jakieś takie zdjęcia. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także Wilcza łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Wszystko właśnie tak pomaga i do następnego.